Witam na mieście. Jeszcze zobaczyć tę ulicę. Jestem już kolejny raz i ciągle mało. Ja jestem taka ciekawa, jak tu jest. Za każdym razem jest inaczej. Wygląda życie, mieszkania. To są w sumie, to są mieszkania. Oni tutaj mają swoje prace, biznesy. Tutaj w domu w sumie. Tutaj mamy takie, z czego zbudowane dachy są. Taki dzień targowy jak co dzień tutaj na mieście. Wszyscy zakupy robią. Idę też coś kupić własnej produkcji bułeczki. Tutaj trzeba uważać, bo jest błoto. Może ktoś będzie miał tutaj maskę taką z kaolinu przeciwsłoneczną. Dużo tutaj pań ma takie maski.
Tak jak widać, dzieci tutaj już nie chodzą za bardzo do szkoły, tylko muszą tutaj sprzedawać i pracować. <laughs> Biedni, biedni, ale fajni, fajni tacy towarzyscy. O, i tutaj jest ta maska. O, ale ładna. Tak, ładna maska. Można zobaczyć bliżej? A, taka maska, przeciwsłoneczna. <laughs> Tak, ładnie. Ładna, ładna. To właśnie taka maska z kaolinu, takiej skały albo z drewna pokruszonego, przeciwsłoneczna. No, dużo kobiet tutaj takie maski ma. No, początkowo to tak rzucało się bardzo w oczy, mi się jakoś to nie podobało, ale im więcej jestem z tą kulturą, tym zaczęłam to tolerować. O. No, tutaj nie ma ani chyba jednej osoby takiej jak ja, tubylcy sami. Takie prawdziwe życie. Prawdziwe życie na Madagaskarze. O, pani tutaj też ma taką maskę kaolinową, taką, takiej skalne maski, coś takiego. To by mi się przydała na moją skórę. Ryby, tylko tak, ja tutaj nie wchodzę, bo tu jest śmierdzi i brudno jest. I zaraz będę cała z błota.
2000 marsan lakatwe. E mangala maram nati e. Bala balan morso.
Rybki małe, rybcie takie. <laughs> Pani waży kubek, a raczej konserwa po groszku albo kukurydzy. I jest waga, jest waga. 4 konserwy i jest 4 ryby.
Zobaczcie, dzieci chcą kupić te rybki, te szprotki. Dzieci kupują, w kolejce się ustawiły. Nawet tuk tuk tu wjeżdża. <laughs> O, pani ma tutaj maskę taką na buzi. Maseczka. <laughs> Ja się przyglądam, ale ludzie nic nie mówią. W innym kraju to by zaraz opieprzyli, a tutaj tak nie, tak otwarci są bardzo. Muszę się zanurzyć w głąb tego targu. To jeszcze wam coś pokażę. Tylko że tutaj to jest tak niebezpiecznie. Co to za ryba jest? Aha. No ryba. Słuchajcie, co tutaj jeszcze mamy. To o wiele tutaj, tu są ryby różne. Takie naprawdę świeże ryby. Świeże, duże, małe. Słuchajcie, tutaj mamy banany. Ja już byłam tutaj raz. O, panie tutaj mają te maski. A tak wyglądają pomidorki na Madagaskarze. Pomidor. Hello. Pomidor, który wygląda jak pomidor, a nie jakieś tymi chemikaliami nasączane w Polsce. Tak wyglądają pomidory. Prawdziwe pomidory. I co jeszcze mamy? Ogórki takie niepędzone żadne. Zieleninka. O, idę zobaczyć dalej. O, świeże korzenie imbiru. Bakłażany nie wyglądają tak jak w Polsce. Bakłażan to taka bulwa jest. I tutaj jest już targowisko.
Bonjour.
Bonjour. Mięso, no. Tutaj przejdę przez stoiska.
No. To są żelki zamiast Haribo to bananowe takie. Fajnie tak zobaczyć kolejny jakiś targ, bazar gdzieś tam na końcu świata. To jest takie kolejne miejsce, jestem w szoku. Nie widziałam nigdy takich miejsc. Tajlandię, Wietnamy i tak dalej były ciekawe, tylko że tutaj jest tak bardzo egzotycznie i jestem w szoku trochę tego wszystkiego, a powiem Wam, że jeszcze ten zapach unoszący się. Różne ryże są, odmiany różne. Małe, duże. Z różnych zbiorów. W sklepach są kraty, tak jak w RPA, to są kraje trzeciego świata, że tak powiem. Pokażę Wam zaraz. O. Temperatura na bazarze to jest plus 45. Jest tak gorąco, że moja kamera co chwilę się wyłącza. Już nie chcę nagrywać. Słuchajcie, tutaj odmierzanie tych ryb, dzieci też pracują. Oczywiście. Dzieci są w pracy zamiast w szkole. No może nie mówię teraz, kiedy wakacje, ale dzieci też pomagają rodzicom z zakupami. Dlatego tutaj taki naród jest nie za bardzo wykształcony, bo nawet nie potrafią wydawać reszty. W sklepie pamiątki może jakieś, ale tu chyba są tylko farby, a może coś jeszcze? A, no, nie ma za bardzo. Takie raczej malarskie rzeczy. Idę zobaczyć, co jest dalej.
Zobaczcie sklepy, tak jak mówiłam. Kraty w oknach. Niczym RPA. Tak, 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 pamiętam.
Where you go now?
<laughs> Nagrył.
Okay, good, thank you. Yeah.
<laughs> Całusy puszczają nawet z tuk-tuków. O, fajna dziewczynka. Jedyna porządna piekarnia, którą znalazłam. Wypieki jak w hotelu. Francuskie pieczywo. Tutaj jeszcze kolejny jakiś targ po lewej jest. Pani tu dźwiga małe dzieci. Tutaj parkują zebu.
To jest pakiet direct bola paye.
Malutki. Nie, do mnie? A, do mnie. O, jak miło. Nie, nie jadę. Nie jadę, zajęte miejsce. A zajęte miejsce. Jak? O. Nie, nie wiem, co pan chciał. Chciał mnie podwieźć, ale tam nie było miejsca już. Przepraszam.
A tu jeszcze kakao.
Do you go visit Casca?
No, no.
No, visit
No. Nie, dziękuję, naprawdę. Nie chce mi się jechać. No. <laughs> Tu mamy przenośny grill. Tak jest. Tak biorę. O, dzięki. Kupiłam orzeszki, te takie świeżutkie. I idę dalej, zobaczę, co jeszcze można tutaj kupić. Orzeszki. Orzeszki kosztowały prawie złotówkę za taką torebkę, 10 zł wychodzi. I idę jeszcze do jednego sklepu, gdzie są moi koledzy. Wczoraj kupowałam u nich i dzisiaj chyba tam wrócę do miłej obsługi.
O, widzę, że tu jest jakiś sklep się otworzył, którego nie było. Jeszcze podejdę tu do sklepu, bo chciałam to kakao kupić. Kakao nie ma. O, tu jest taki wypasiony sklep. Mydła są. Chyba że ktoś by chciał mydło, to na zamówienie, ale tak tu.
Café on sao de hanina tadiavina sao de chocolat. Jereo. Ah?
Mydło. Zobaczymy, co jest w sklepie. Cześć. O, cześć. <laughs> Jeżeli podobał Wam się film, to zostawcie polubienie pod filmem. Zostawcie subskrypcję, kto mnie nie subskrybuje i będzie mi naprawdę miło. I możecie udostępnić też film. Pa, żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!